Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale Królicza Strefa. Dzisiaj zrobimy sobie taki szybki przeglądzik hodowli. No i oczywiście zerkniemy sobie również do gniazda samiczki wiedeńskiej szarej, która wykociła się dwudziestego trzeciego stycznia. Zapraszam do oglądania. No i tradycyjnie zaczynamy sobie od najmłodszej samiczki w hodowli, która została dopuszczona dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego stycznia. E, ja już sobie króliczkom dościeliłem, uzupełniłem paśniki, ale ta samica przekopuje niemiłosiernie już, więc e, tutaj myślę, że jest e, szansa na to, że samiczka zakocona. Kura chyba nie umie sobie znaleźć miejsca, żeby znieść jajo, bo wszystkie gniazda zajęte. No ale dobra, wracamy do królików. Karmidła również uzupełnione. Także tutaj będziemy wyczekiwać w lutym wykotu. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo wszystko na to wskazuje. Dobra, lecimy sobie do samiczki z dwoma maluszkami. Do tego nie mogę się przyczepić, natomiast do tamtego yy, o, oczka yy, strasznie takie jakby zaczerwienione, <clears throat> mocno zaropiałe. Mam już tutaj przygotowaną sól fizjologiczną. Oczywiście mam również yy, wacik, przemyję mu te oczka yy, i najprawdopodobniej w poniedziałek zabiorę go, jeśli nie będzie poprawy, do weterynarza. Dzisiaj już niestety yy, tego nie mogę zrobić, ponieważ weterynarz, do którego uczęszczam, dzisiaj ma zamknięte. Także yy, na koniec filmu sobie po prostu tutaj wrócę do tej klatki i sobie mu te oczka przemyjemy. No zobaczymy, co z tego będzie. Jeśli nie, no to pewnie weterynarz jakąś maść na oczka albo jakieś kropelki mi przepisze. No i będziemy musieli tego malucha ratować, no bo jest bieda. Jeśli chodzi o młode wiednie, jest bieda. Zobaczcie te oczko, o, bardzo brzydkie. No zobaczymy. Bardzo mi się nie podobają jego oczka, no ale tak jak mówię, jeśli do poniedziałku to nie pomoże, weterynarz tutaj sto procent. Dobra, lecimy dalej. Kolejna samiczka z młodymi, cztery sztuki, tutaj oczka jak najbardziej, wszystko w porządku. Królisie już również sobie zajadają, skakują tutaj, zobaczcie. Z samicą, yy, które mają młode, mieszankę yy, wzbogacam Dodatkowo jeszcze w łodygę kopru. No i jak widzicie, większą ilość granulatu, żeby tutaj gdzieś tą mleczność poprawić. Również dościelone, paśnik, sianko uzupełniony. O, malutki goście. Zobaczcie, te oczka mają rewelacyjne. Z tamtymi miałem problem od samego początku, oczka miały posklejane. Ja już to przemywałem, ale widzę, że problem powrócił. Jeśli macie na to jakiś e, skuteczny sposób, no to tam e, śmiało walcie w komentarze. Będziemy próbować. Dobra, kolejna samiczka, najstarsza w hodowli, zakocona dwudziestego drugiego. Póki co tutaj się nic nie dzieje, jeśli chodzi o przekopowanie. No ale zobaczymy, no. Samiczka dała się pokryć trzy razy, więc miejmy nadzieję, że coś z tego będzie. Ta samiczka w lutym skończy trzy latka. I w sumie chyba miała cztery albo pięć miotów za te trzy lata, także wydaje mi się, że to jest niewiele. Zresztą ja się staram robić tak, żeby króliczki więcej jak dwa mioty w roku nie miały. Także jesień, wiosna i wystarczy. Dobra. No i przechodzimy do dwóch kawalerów. Jeden samczyk, drugi samczyk. Dobra. W tej klatce mamy wszystko. Przechodzimy sobie do drugiej klatki i zaczynamy sobie od zerknięcia do gniazda samiczki wiedeńskiej szarej. No jesteśmy, jak widzicie, wykot dwudziestego trzeciego stycznia. Urodziło się siedem sztuk. Ja już Wam od razu mówię, na pewno, że jeden króliczek odpadł. Mam nadzieję, że jeden, bo nie zerkałem do tego gniazda wczoraj przed pracą, po prostu przyszłem sobie tylko zerknąć. I tutaj widzę, coś sobie mm, wystaje, małe nóżki. No, mały króliczek najprawdopodobniej wyszedł z gniazda, no i niestety y, zamarznął, a szkoda, bo było widać, że jest naprawdę y, najedzony. Brzuszek był aż biały, no ale trudno. Do gniazda nie zerkałem, ponieważ nie miałem czasu, bo to było przed pracą. Ja widzę, że tam maluszki się ruszają. Ja sobie y, wyciągnę samiczkę i sprawdzę sobie, co tam się dzieje. Dobra, samiczka w oczku niżej. Kurczę, aż się boję normalnie.
No widać, że coś tutaj tych króliczków jest. A, zimne łapska. No, brzuszki nawet białe, więc pić piją. No, jakieś mokre są. Kurczę, całe mokre. Dwa. Trzy. No, ten jakoś mało napity. Cztery. Pięć. I sześć, ale masakrycznie powiem wam, że są mokre. Muszę tutaj coś zadziałać. Yy, kurczę, nie wiem, co w tej sytuacji zrobić. No strasznie mokre te króliki są. Cała ręka normalnie, zobaczcie. Mokra. Dobra, yy, ja kończę i muszę coś tutaj na szybko wymyślić. Dobra, jesteśmy z powrotem. Yy, no podejrzewam, że jak będą większe mrozy, że tutaj yy, może być lipa. Jeden króliczek mega słaby, króliczki strasznie mokre, najprawdopodobniej gdzieś samiczka tam musi robić yy, siku, bo nie wierzę w to, żeby yy, jej siki gdzieś tam podpływały. Zobaczcie, wrzuciłem tam papierowy ręcznik do tego gniazda, mega, mega mokry, cała ta sierść, ten puch mm, przemoczony. Gdzieś to tym ręcznikiem troszeczkę wysuszyłem, yy, na sam spód dałem yy, takiego miękkiego sianka, no i zobaczymy, no trzeba to jakoś ratować, no ale no niestety jest yy, mega, mega mokro w gnieździe. Także sześć sztuk jest, no póki co jeszcze wszystkie żyją, ale no jak przyjdą większe mrozy, a gdzieś tam na horyzoncie one się pokazują, no to może być, może być lipa. No nic, ja nic z tym nie zrobię. Króliczki yy, są najedzone, to jeszcze myślę, że z pięć dni jak przetrwają, no to będzie wszystko w porządku, już tego puchu dostaną yy, ładnego i raczej nic im nie powinno grozić. Póki co jest to zagrożone. Dobra, lecimy sobie dalej. Do samczyka muszę tą dziurę tutaj, zobaczcie, jest też ostry wkręt, zaraz się za to biorę. Muszę to zlikwidować, bo widzę, że ten samczyk gdzieś tam nosek, nosek sobie zadarł, albo gdzieś tutaj przez to się gdzieś tam coś podgryzły. Także zaraz zabieram się za łatanie tej dziury. Zobaczcie, z tej strony to samo. Kolejny samczyk. Tutaj ich ojciec, najstarszy szarak w hodowli. Ile ty, gościu, w tym roku skończysz? Nie bój się, agresorze ty. Dwa lata. W lutym.
A ja poniżej samiczka, która zostaje u mnie. No tutaj mamy również samiczkę, która była pokryta przez samczyka tego u góry. To jest taka moja parka ze stada, można powiedzieć, podstawowego i moje pierwsze wiednie szare. Zobaczymy, czy ta samiczka da jeszcze miot, a bardzo ładne mioty daje, także bardzo ładne królisie wychodzą. Wystawa to zresztą zweryfikowała. Tutaj poniżej w oczku nie mamy nic, ale tutaj mamy kolejną samiczkę. Też bardzo ładna sztuka. I tutaj mamy jeszcze tak. Samczyk wiedeński, niebieski. Co gościu? Też ładna sztuka, ale chyba go sprzedam, bo chyba nie ma, nie ma sensu trzymać tyle samczyków. No nie wiem, jakby się ktoś znalazł, no to chyba bym go, chyba bym go oddał. Dobra. Powyżej jeszcze też samczyk. No i ostatni, ostatni króliś. Również bardzo ładny samczyk. No i co, moi drodzy, w tym filmie to w sumie by było na tyle. No, zaraz biorę się za oczka tego wiednia niebieskiego. No, trzymamy kciuki tutaj za tą samiczkę szarą, żeby te młode e, udało się odchować. Jeden już odpadł, ale tak jak mówię, najprawdopodobniej, nie najprawdopodobniej, tylko na pewno wyszedł on z gniazda, bo pod karmidłem go znalazłem. Nie był podgryziony, nie było nic, nakarmiony był, także po prostu zmarznął. Także miejmy nadzieję, że tam będzie wszystko w porządku. No niestety będę musiał dziennie do gniazda zerkać, gdzieś tym ręcznikiem papierowym wyciągać tą, tą wilgoć, tą mokrość, te siki, że tak powiem. Dościelać sianko, żeby króliczki miały jak najcieplej, bo karmione, karmione są. Chociaż jeden z nich jest tam troszeczkę już, można powiedzieć, słaby. Nie wiem, czy zmarznięty, czy nie. Zobaczymy. Dobra, moi drodzy, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.